Drodzy, naszą piękną live'icę, bo czego by nie, skoro mamy taki piękny... Aha, to nie to. Skoro mamy taki piękny ten, no i witam wszystkich serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie. Aktualnie na żywo live Minecraft. To nie jest live Minecraft, moi drodzy, to jest Counter-Strike, Counter-Strike, Counter-Strike Global Offensive i no i już nie wiem, czy jest kogoś coś oglądających. Dobra, live z CS A i MC. Zapraszam serdecznie. No i CS. Zapraszam do właśnie zapraszania mnie do Znaj, bo no dobra, też potwierdza, że chcę. Aha, ja muszę tutaj kupić sobie coś. Dobra, miejski DD, to kupię sobie to i gram Eko. Już się runda zaczęła, zapraszać do Steam, to sobie po prostu... Ej! Nie! Lagi! Shit. O kurde, ja nie nadrabiam na tym streamie, co nie? Nie nadrabiam, bo co? Bo to nie nadrabiać się, co nie? Spadki FPS-ów okropne. I no... Co no? No co by tu powiedzieć? No. No i co tam, moi drodzy? Live CS-a, live z CS-a i Minecraft. To chyba jednak skończę i sobie normalnie pogram. Zapraszać na Stefan. Nie, moi drodzy, ja skończę. Widzę, że mam słowo, to ja kończę. Cześć. No, w sumie to tyle z tego live'ika. No, tyle, no. Nie ma co dalej kontynuować.